Dzień dobry.
Dzień dobry! Dzisiaj będziemy przygotowywać klej własnej roboty potrzebny tak.
Klej.
do wykonania naszego kota.
Tak.
Co będzie nam potrzebne?
Mąka.
Pszenna.
Mo- mąka pszenna, szklanka zimnej wody, mąka ziemniaczana, miska, łyżka i takie coś do mieszania i szklanka gorącej wody.
Tak, a tej zimnej wody ile ma być? Pół.
Pół szklanki.
Tak jest. No i słuchajcie, produkty, które spotkamy zawsze w każdej kuchni. Dlatego postanowiliśmy zrobić najprostszy klej do papieru.
Tak. Tak.
Tak, no to zaczynamy, Michał.
Tak.
Potrzebujemy Uuu, czubatą łyżkę mąki pszennej. Jest. Trzymaj. Teraz hmm, czubatą łyżkę <laughs> mąki. Czekaj. U, ziemniaczanej. Jest. Mam nadzieję, że coś nam z tego wyjdzie. Teraz, Michał, będziemy sobie dolewać zimnej wody i będziemy mieszać.
Tak. Tak, będę mieszał.
Uwaga, mamy pół. Mieszamy, żeby nie było grudek.
Tak.
Staramy się przynajmniej. A co wyjdzie, to zobaczymy. Na razie ma dziwny zapach. Mączny, nie?
Tak.
Mhm. Mieszamy, mieszamy. I mamy taką wodę białą. Mhm. Rozmieszane, tak? Ok. Chwilę temu zagotowałam wodę. Więc nalewamy gorącą wodę do szklanki.
Teraz mam
Tak. Patrzcie, jak dymi, więc ostrożnie, bo jest gorące.
Tak.
O pomoc możecie poprosić mamę, tatę, siostrę albo brata.
Cała szklanka gorącej wody.
No czekaj, bo musimy teraz sobie powoli dolewać. Taram, taram.
No, no ja będę, ja będę mieszał.
Ten klej powinien mieć taką konsystencję jak budyń. Jedliście budyń?
Tak.
No, to wiecie, jak budyń ma wyglądać. Zaraz pewnie rozleję. Michał, uważaj. Coś czuję, że nam to nie wyjdzie. Okazuje się, że trzeba, tak jak kisiel, <laughs> zrobić po prostu ten klej. Tylko zamiast kisielku truskawkowego czy innego wykorzystamy zwykłą mąkę pszenną. Więc pół litra wody zimnej wlewamy sobie do garnka. Troszkę odlewamy do szklanki, żeby móc wymieszać ją z dwoma łyżkami mąki. Tu patrzymy. Mąki.
A resztę wody podgrzewamy i jak zacznie się gotować w garnku woda, wlewamy tę rozrobioną mąkę do garnuszka i czekamy, aż się zrobi z tego tak naprawdę konsystencja takiego kisielu. Musicie uważać i najlepiej poprosić mamę o pomoc. Potem musimy poczekać, aż to wszystko ostygnie. Czuję się jak w Akademii Pana Kleksa. Kuchnia Pana Kleksa. No i zobaczcie.
Ja dzisiaj dwa razy babcią.
To nam jeszcze zgęstnieje, jak wystygnie.
Tak.
Tak, Michał?
Tak.
Ty już wszystko wiesz, to jest bardzo gorące.
Tak.
I musimy uważać.
Tak.
Czyli nie wkładamy paluszków do tego.
Tak.
Mhm.
No to ja może wrócę grać, bo ty już gotujesz.
<laughs> Tak. Oczywiście gra edukacyjna. <laughs> Odstawiamy ten nasz klej do wystygnięcia. Robimy porządek, żeby nie było. I generalnie co potem będziemy wykonywać? To jest ten nieudany klej. Potrzebujemy pędzelek. I tym pędzelkiem będziemy sobie smarować butelkę. A następnie kawałek po kawałku przyklejać albo kawałki papieru toaletowego, choć to produkt deficytowy, więc może lepiej papierowy <laughs> ręcznik weźcie. Yy... Ups, tak będzie. Czyli na posmarowaną część przykładamy kawałek po kawałku. Musimy nałożyć kilka warstw na tego naszego kota. To będzie podstawa kota. Jak wykonamy głowę? No prosto. Znów możemy wziąć jakieś stare gazety, ulepić, zgiąć, pozginać tak, żeby zrobić kulkę. Potem weźmiemy, zawiniemy tę kulkę w folię aluminiową. Pamiętajcie uformować piękną kuleczkę. I wkładamy ten dzióbek do otworu w butelce. I dopiero potem na folię aluminiową znów nakładamy nasz klej i kawałki z papieru. I jak już nam wszystko pięknie powysycha i będzie to przypominało kota, czyli kot jeszcze ma uszy, też musimy je zrobić najlepiej z tej folii aluminiowej, bo będzie nam wygodnie to uformować. I jak już nam wszystko wyschnie, dopiero wtedy będziemy mogli się zabrać za malowanie. I uwaga, pierwsze malowanie będzie tylko i wyłącznie białą farbą. Po to, żeby gdzieś tam kolorowe wzory zakryć, na przykład na papierze, czy z gazet kolorowych też, żeby to pozakrywać. Więc pierwsza warstwa malujemy na biało całego kota. Nieważne, czy on potem będzie brązowy, czarny, właty i tak dalej.
Chyba tyle. Jak już mamy pomalowanego kota na biało, wtedy zaczynamy się bawić i dodajemy mu w końcu kolorów. Jaki to będzie kot? Może być czarny, może być szary, może być brązowy, tylko nie zostawiajcie tego kota białego, proszę. Jak Shrek, kot w Shreku. <laughs> Proszę. Nie umiem zrobić takich oczu jak kot ze Shreka. No, mogę tak? I przechodzimy dalej. Na końcu, słuchajcie, oczy możemy przykleić albo z guzików, wykorzystując klej Magic, klej na gorąco, jeśli ktoś z Was ma, albo możemy już gotowe oczka poprzyklejać, a możecie też je namalować. No i zostały wąsiska, czyli korzystamy na przykład z, gazek, z gazety albo z wyciorków, które też można śmiało przykleić. Dobrze, mamy butelkę już obklejoną. Muszę poczekać, aż wyschnie wszystko porządnie. I teraz wcześniej wspomniana głowa. Zobaczcie, ja akurat nie mam gazety. Wy możecie śmiało wykorzystać gazetę. Ja mam papierowy ręcznik. Formuję jakąś mniej więcej kuleczkę i wykorzystuję folię aluminiową. Kładę na środku, owijam ją, tak, takiego cukierka robię w ten sposób. To, co zostanie, zgniatam prawie jak berło. Tram. I to wkładamy tutaj do środeczka. Taram! To będzie głowa naszego kota.
Jakby kręgiel.
Jakby kręgiel, no właśnie, Michał mówi, że to kręgiel. Yy, co dalej? Żeby nam się farba trzymała, to znów musimy tą folię aluminiową posmarować klejem i znowu okleić papierem. Calutką, bardzo, bardzo dokładnie i dopiero potem możemy się bawić w jej malowanie.
Dobrze, mamy kolejny dzień. Nasz kot już wysechł. W dodatku pomalowałam go białą farbą, czyli tym naszym podkładem. Wygląda tak, tak się prezentuje. I teraz będziemy go malować. Musimy bardzo dokładnie pokryć tego kota farbą, więc w każdy zakamarek pędzlem wejść tak, żeby kolor doszedł, żeby nie było widać białych prześwitów. Mamy kota skończonego, jak widzicie, pomalowaliśmy go. Hmm, nasz kot jest y, nieco podpalany, <laughs> czyli mamy pomieszany czarny z brązowym.
Własną robotą.
Tak, własną robotą go wymieszaliśmy. Y, na koniec przykleiłam oczka, tylko poczekajcie, aż ten kot wyschnie, aż farba dobrze wyschnie. Chyba że korzystacie z kleju na gorąco, to wtedy możecie użyć go i zamocować nad tym klejem oczka, no i wąsy. Nasz kot jest gotowy. Po każdej pracy pamiętajcie, że trzeba posprzątać swoje stanowisko pracy, umyć ręce, ja też.
Tak.
I co? Chcemy zobaczyć koty dzieci?
Tak.
Chcemy. No właśnie. Jak zrobicie już swoje kotki, przyślijcie zdjęcia. Zobaczymy, co Wam wyszło.
Tak.
Pozdrawiam!